Wróciłam, wróciłam po tylu dniach. No ale nie przejmujcie się, będziemy kolejną seryjkę. Jak widzicie, już tylko trzy zostały. No ale to nie problem, bo to jest właściwie to, no, nagrywam coś inne niż tych, ta rzadko, ale to nic. No to lo-, będziemy za chwilkę losować, ale na początku zostawcie łapę w górę, suba, tam gdzieś macie chyba tam gdzieś w rogu tego filmiku, ale jest git. Dobra, będziemy losować. Ja bym chciała otworzyć to lub to, bo tamto nie wygląda zbyt ciekawie. Zielone serduszko, my goodness, a który ma zielone serduszko? Kaczucha, no chodź tu, chodź tu. Fika. Na początku kaczka, paczka. Bez sensu. Nie ma? Nie ma instrukcji, jakie można potrafić? Aha. Tu są nożyczki, ale jakie ja? To ja rozrywam. Proszę, żebym nic nie rozerwało. Okej, dobra, otwieramy. Na raz, dwa, trzy. Rozerwamy. Mhm. Dobra, co tu mamy? Aha. Aha. To jest ta kaczka taka z tych koraliczków. To dla mnie jest taka podska-, podstawka na kubki. Na kubek znaczy się. A tu jest jeden koraliczek się nie dopasował. Ale okej, dobra. Dobra, zobaczmy, co było można trafić. Ym, bo tylko, tylko dwie koleżanki mi to robiły. Figurki. Kule musujące. Aha. No to ja trafiłam, ale ja nie trafiłam kuli musującej. Halo! Ja chciałam, ja chciałam kulę! Ale <laughs> to jest, to jest jakieś ubranko można było trafić i buźkę. Ale już myślałam. Mi się, ale to figurka jest przynajmniej. Było można trafić nawet krówkę, główkę krówki i kaczkę taką całą do ubierania chyba. Albo po prostu ma takie... Ale na to wygląda, że ja trafiłam tą. Tą trafiłam. Trafiłam tą i koniec. Dobra. No ale powiem wam, że nawet spoko, że trafiłam... Oj, <laughs> chodź tu kaczka. No, że fajnie trafiłam tą figurkę, bo no przynajmniej mam jakąś podstawkę pod, pod kubek, <laughs> jakby się rozlało.
No ale okej. No nie wiem, czy na przykład wybieramy. Okej, napiszcie w komentarzach, na jaki ma, y, będziecie chcieli otworzyć z tych, z tych dwóch, czyli żółty czy niebieski. Y, napiszcie na przykład bl-, y, niebieski, emotka jakimś niebieską lub żółtą. To, to zależy od was, piszcie pod komentarzach. Ja jutro może nagram lub dziś, lub się zobaczy. Ale kaczucha się już patrzy, czy ktoś już napisał. Więc chyba nie chcecie, żeby was odwiedziła wieczorem i zobaczyły ją w, no, w pokoju. To będzie najgorzej. Ta podstawka pod kubek. To będzie najgorzej. Ej, nie, czemu wszystko mi zżera kamerę?